Dzień dobry, witajcie. Kolejne nagranie w Domidrewno, ale na kanale Testy T V, ponieważ tutaj rozmawiamy bardziej o sprzętach i dzisiaj prawdziwe perełki na mojej strugnicy, czyli Bridge City Tools, sekcja kątowników. Kiedyś słyszałem właśnie, że jeśli można byłoby porównać do czegoś te kątowniki, czy generalnie narzędzia, produkty właśnie z Bridge City Tools, to byłoby to, słuchajcie, Lamborghini, Maserati, tego typu klimaty, czyli coś, co niezwykle, niezwykle dobrze spełnia swoją funkcję, do którego zostało stworzone, ale też przepięknie wygląda. I tutaj jest to połączenie, wydaje mi się, doskonałe. Słuchajcie, żeby nie być gołosłownym, ten kątownik najdłuższy, tutaj jest sześćset milimetrów liniał, odchyłka jest zero przecinek zero dwa milimetra, więc to jest naprawdę super dokładny sprzęt, ale nie tylko, słuchajcie, same narzędzia wyglądają dobrze. Zobaczcie, jak to jest pakowane, jak biżuteria wręcz. Grube, naprawdę grube kartonowe opakowania. Tutaj jest gwarancja, a to było na przykład opakowanie do tego elementu. Tak to wyglądało. Można się postarać, można nawet narzędzia w ten sposób dopieszczać. I oczywiście osoby, które nabywają te sprzęty. Są, e, są mm, takie karty gwarancyjne i również przy tych dokładniejszych sprzętach, dokładniejszych, przy tych większych sprzętach również certyfikaty potwierdzające właśnie dokładność mm, tych narzędzi. No i dobrze, od czego zaczniemy? Bo mam tutaj kilka różnych. Może zacznijmy od najmniejszego. A jak? Zacznijmy w ten sposób. I tutaj mamy kątownik M M S jeden Mini Meter Square. Malutki kątownik, niezwykle pomysłowy. Czekajcie, trochę poprzesuwamy tutaj to. Kątownik, który... Dlaczego jest pomysłowy? Ponieważ ma tutaj trzy magnesy neodymowe. Całość jest wykonana oczywiście z aluminium.
A tutaj w boku ma trzy neodymy i taką stalową blaszkę, którą kiedy zepniemy, możemy ten kątownik pracować zupełnie na płasko, na jedną stronę. Przesuwamy ten magnes, pracujemy w drugą stronę i oczywiście, czekajcie, coś tutaj wezmę jakiegoś, czyli jeśli chcę pracować na powierzchni, to pracuję w ten sposób i przesuwam się po tym ograniczniku z boku, a kiedy chcę pracować w środku, na przykład w tą stronę, żaden problem, dociskam ten magnes i pracuję w tą stronę. Te otworki, które są, to nie tylko zmniejszające, one nie tylko zmniejszają wagę samego tego narzędzia. Czekajcie, siądę sobie, będzie chyba wygodniej mi to wam prezentować, ale również oczywiście pomagają trzymać ten przyrząd. Kiedy sobie tutaj na przykład magnes weźmiemy w tą stronę, o, to palcem, to jest tak. Jednym palcem trzymamy sobie tutaj ten magnes, żeby on, no bo te magnes, tą blaszkę stalową, bo oczywiście ten magnes, te magnesy, one nie są jakieś wielkie, ale w ten sposób możemy się przesuwać i tutaj drugim palcem również pomagać sobie to miejsce przesuwania. Ołówek, czy też nożyk traserski, taki bardzo dokładny, ścięty oczywiście tylko w jedną stronę. Naprawdę fajny kątownik, coś innego niż te wszystkie kątowniki, które, które mamy w warsztacie. No oczywiście praca w pionie również żaden problem. Ta stopa wtedy, czy ten, ta blaszka zamienia się wtedy w stopę, która poszerza nam ten kątownik. On będzie wtedy stał stabilnie i możemy sobie tutaj pracować w ten sposób. Dobrze, tego malucha odkładamy na bok i teraz kątowniki najbardziej klasyczne, czyli kąt prosty. Tutaj mam dwie długości. Jedna jest dwusetka, druga jest... Ile to ma? To jest sto trzydzieści milimetrów. Czyli klasycznie klasyczne. <laughs> Całe wykonane tutaj z aluminium anodo-, anodowanego i tutaj stalowy liniał. Zaraz zobaczymy sobie grubość tego liniału, bo to też ma znaczenie oczywiście.
jeden siedemdziesiąt pięć i dwa zero. I teraz tak, zacznijmy może od tego małego liniału. Tutaj nie ma żadnej skali, jak widzicie. Jest tylko oznaczenie osiem do jednego, czyli tutaj mamy szablon do jaskółczych ogonów w, w skali osiem do jeden. Myślę, że wiecie, wiecie, jak się oblicza to, skąd się wzięło to osiem do jednego. Jeśli mamy kwadrat albo trójkąt i tutaj mamy osiem jednostek, tutaj mamy osiem jednostek, czyli mamy taki trójkącik, no to jeśli podzielimy sobie to na te osiem części i wezmę jedną jednostkę, to mamy tutaj ten kąt. Czyli bok osiem, bok jeden i tutaj wychodzi nam ten kąt. Oś jedna ósma, jedna szósta to są te najczęściej stosowane proporcje kątów. I dobrze, wracamy do naszego kątownika. Czyli tutaj mamy osiem do jednego. Jest, jest zawieszka i jest tutaj też wycięcie w tym miejscu. Tak będziecie widzieć, widzicie. W tej stopie. Wycięcie do, do tego, abyśmy mogli docierać naszym ołówkiem do samego końca, czy nawet wypada na ten, nam ten grafit ciut za element. Kiedy narysujemy linię, dochodzimy wtedy do samego końca. Dobrze, i czyli tutaj mamy no oczywiście kąt prosty, no i tutaj ten kąt do jaskółczych ogonów. Dobra. Z drugiej strony nie ma nic. No i sam wygląd, jak widzicie, to jest przepiękna, przepiękny kątownik. Co tutaj dużo mówić. Cztery śruby mocujące liniał w samym korpusie aluminiowym. Dobra. Jeśli chodzi o większego brata, jest jeszcze chyba jeden pośredni numer, którego nie mam. Tutaj mamy dwieście milimetrów i tutaj jest już wy-, wypalone laserem to wszystko. Jest dwieście milimetrów na zewnątrz i sto pięćdziesiąt milimetrów tutaj od naszej stopy. Stopa oczywiście jest trochę szersza. Poczekajcie, od razu sobie będziemy mierzyć to. Tutaj mamy szesnaście milimetrów, a tutaj było trzynaście.
Generalnie biorąc ten kątownik do ręki, to już jest kawał masy. Nie mam tutaj wagi, ale z pół kilograma to już czuć, czuć ten kątownik. Jest również tutaj ten szablon do jaskółczych ogonów, też z, w proporcji osiem do jeden. Cztery śruby, mocowanie stalowego liniału do, do tutaj do podstawy i również ten pomarańczowy, pomarańczowy kolorek ozdobny w środku. Ktoś się pytał, czy ten kształt ma jakiś cel. Nie, to jest tylko ozdoba, która na dodatek jest ruchoma, więc słychać, kiedy pracujemy tym sprzętem. Dobrze, lećmy dalej. Kąt prosty był, czyli czas na kąty czterdzieści pięć stopni. Z jednej strony i tutaj kąt rozwarty, uzupełniający właśnie też czterdzieści pięć stopni. No i myślę, że tutaj nie ma się co czarować, że w kątownikach, no przynajmniej jeden ten kątownik trzeba mieć w warsztacie, taki, który będzie Wam gwarantował utrzymanie kąta. No cóż z tego, kiedy my będziemy się starać pracować jak najdokładniej można, kiedy nie będziemy mieli nawet czym tego zmierzyć, prawda? Tu jest jeden kątownik i tu jest kątownik drugi, który w sumie jest tylko, czyli one się różnią tylko wielkością. Czyli tutaj grubość stali gwarantuje Wam, no i twardość też tej stali gwarantuje Wam, że kiedy będziecie pracować z tak ostrymi narzędziami, no ta stal tutaj w nożu tym japońskim też jest niezwykle twarda, ale nie będzie naprawdę obawy, że, że nożem zniszczycie właśnie kątownik. Dobrze, czyli tutaj mamy kąty czterdzieści pięć stopni. Słuchajcie, nie ma tutaj absolutnie, mm, jakby to powiedzieć, obawy, że te kąty Wam się tutaj nie będą zgadzać, jeśli użyjecie jedno narzędzie i drugie w mniejszej skali, to na pewno te wszystkie kąty będą Wam się zgadzać. Precyzja tych narzędzi jest po prostu naprawdę niesamowita. Okej.
Kolejne narzędzie, niezwykle ciekawe, bardzo uniwersalne i to jest kątownik świetny. Oczywiście kątownik nastawny, czyli uzupełnienie do kąta prostego i kąta czterdzieści pięć stopni. To klasyka klasyków, czyli kątownik nastawny w dwie strony. Oczywiście możemy go zamieniać również w dziewięćdziesiąt, również w czterdzieści pięć stopni. Kiedy użyjemy sobie tego kątownika wzorcowego naszego i przeniesiemy ten kąt, zaznaczymy sobie tutaj, dołożę sobie ten kątownik, nasz kątownik nastawny. Kiedy zablokuję to wszystko, no to mam od razu zrobiony kąto, kąt czterdzieści pięć stopni i mogę nim pracować. Oczywiście wtedy pracujemy nim w jedną stronę, za chwilę możemy sobie przedłużyć to, pracować w drugą stronę. No i oczywiście obracając go o sto osiemdziesiąt stopni pracujemy w drugą stronę, tak? I teraz co on takiego ma, że mówię, że jest uniwersalny i no jest faktycznie takim kątownikiem niesamowitym. Również tutaj ma tą linię, którą widzicie, czyli ten szablon jeden do, do osiem do jaskółczych ogonów. Tutaj mamy czterdzieści pięć stopni na, na czubku. Całość blokowana jest przez docisk dźwigniowy. Przejdźmy teraz do tych elementów tutaj ruchomych na zawiasach. Z jednej strony mamy jeden i tutaj jest po prostu kąt prosty, czyli możemy pracować od razu. Przykładam sobie do, do elementu i mam gwarantowany kąt prosty. Z jednej strony, z drugiej żaden problem. Tak, ale tutaj mam jeszcze dwa kolejne elementy i to są szablony do jaskółczych ogonów. Również jest, jest jedna szósta i jedna ósma w tych proporcjach, czyli pracujemy sobie w ten sposób. Zmieniam kąt, otwieramy to sobie. Tutaj, żeby pracować tak, to muszę zrobić tak i mam w drugą stronę. I faktycznie przy tym kątowniku nastawnym estetyka to jest po prostu mistrzostwo świata. No i zostało nam największe narzędzie. Duży kątownik sześćset milimetrowy. Świetna sprawa. Tutaj ma jeszcze taki dodatek. Może od razu od tego zaczniemy. Dodatek, który jest dodatkiem, jak sama nazwa wskazuje, więc to dokupujemy osobno. Dwa magnesy neodymowe od spodu. Cyk, przesuwamy i praktycznie ma dwie funkcje, tak? Po pierwsze ma tutaj ten nosek, który, który możemy rysować. Tak, przesuwam się, przesuwam rysik ołówka w tym miejscu, ale ma też drugą funkcję, czyli jeśli na przykład nastawię sobie na dokładnie trzysta pięćdziesiąt milimetrów, tutaj te linie nam się pokrywają i wtedy nam się tworzy drugie, no jakby tą skalę przenosimy sobie na drugą stronę, tak? Do trasowania z jednej i z drugiej. To też ten element również tu pasuje na ten liniał, na, na kątownik dziewięćdziesiąt stopni, więc możemy również jechać wzdłuż materiału po tym dzióbku do, do trasowania linii równoległych. I jeszcze ten kątownik ma drugą funkcję, świetną, genialną funkcję, ponieważ generalnie takie kątowniki, które są robione, które mają dziewięćdziesiąt stopni, tak jak ten, jedziemy i mamy tutaj zapewnione, że kiedy wytrasuję tutaj linię, no to ona oczywiście będzie pod kątem dziewięćdziesiąt stopni do, do tej krawędzi, nie? Tutaj musiałem tak zrobić. I to będzie odpowiadać dziewięćdziesięciu stopni. Ale jest też tutaj druga funkcja, poprzez tą dużą dźwignię, duża dźwignia, która luzuje nam drugi element aluminiowy, nastawny. Tutaj nie ma żadnych kątów wtedy. Kiedy to zablokuję, to mam kąt w drugą stronę. I tu jest kąt oczywiście wtedy dowolny. sześćset milimetrów. Więc kiedy sobie, nie wiem, ustawię tutaj od tego kątownika, musiałem najpierw narysować coś, czterdzieści pięć stopni, to mam czterdzieści pięć stopni, ale na ramieniu sześćset milimetrów. No i tutaj to wszystko jest zrobione naprawdę pancernie. To aluminium, z którego to jest wykonane, to jest kawał sprzętu. Liniał sam absolutnie się nie wygina. Tutaj jest stal jeden przecinek dziewięć milimetra. Tak, jeden przecinek dziewięć. Więc to jest liniał wzorcowy. Mój. Do takich dużych gabarytów. No i kiedy chcę wrócić do dziewięćdziesięciu stopni, to wystarczy Zlicować sobie tutaj te dwa elementy ze sobą. One są tak zrobione, że nie wiem, czy to będzie widać, ale może, że ten element czarny jest dosłownie z pół milimetra cofnięty w dół w stosunku do tego pomarańczowego, dzięki czemu kiedy ustawimy to mniej więcej równo, to zawsze będzie Wam dotykał ten pomarańczowy do powierzchni i macie wtedy zapewnione właśnie te dziewięćdziesiąt stopni. Uff. Nagadałem się, nagadałem się, ale myślę, że przedstawiłem Wam również takie Mercedesy czy Lamborghini, jeśli chodzi o światek kątowników. Ode mnie dwa kciuki w górę za precyzję i za jakość wykonania. Czekam, kiedy w Dictum jeszcze pojawią się jakieś strugi z Bridge Tools, Bridge City Tools, ponieważ tamte strugi wyglądają po prostu bajkowo, bajkowo. Niesamowite narzędzia w ogóle ta firma robi. Design ich i uniwersalność to jest po prostu potęga. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych nagraniach. Na razie.